Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja szybko się tutaj ogarniam, bo mam zbyt mało czasu, bo muszę jeszcze skoczyć na pocztę. Dzisiaj się zapowiada całkiem ciekawy dzień, ponieważ przychodzi do mnie Natalia ze swoją córeczką, więc dziewczynki się pobawią, my się poplotkujemy, bo widziałyśmy się ostatni raz w styczniu. Ci, co oglądają vlogi na bieżąco, wiedzą, że właśnie byłam tam jakoś bodajże w styczniu u niej. I dziewczyny mega się bawiły, mam nadzieję, że nic się nie zmieni od tamtej pory. No jednak się trochę nie widziały, ale myślę, że załapią kontakt. Ja szybko mówię, maluję się, bo rodzice wzięli Lili, żebym posprzątała tutaj trochę, wiadomo. No i tak to wygląda, także zaraz się do Was jeszcze odezwę, jak już będę pomalowana. Słuchajcie, niedawno wróciłam z poczty i się wkurzyłam, bo miałam dwa awiza w skrzynce. Jezu, brudna jestem, dobra, nieważne. I jak to? Poszłam na pocztę i to nie były awiza powtórne, tylko jedno było z innego dnia i drugie z innego. No i poszłam na pocztę i tylko jedna paczka była. I znając życie, będę musiała jutro pędzić na pocztę, bo wtedy powiedziała pani, że pogada z listonoszem, co się stało z tą paczką. No, także super. Byłam potem w Biedronce, tata mi przed chwilą przywiózł Lili i Lila była bardzo zmęczona i chciała iść spać. Ale nie chciała, żebym ją lulała, tylko mój tata musiał tu poczekać i ululać ją. No i tak powiedzmy za pół godziny jakoś ma przyjść do mnie Natalia. Ale to myślę, że mała może już wstanie. Zobaczymy w sumie, czy mocno zmęczona jest. W ogóle, kochani, wiecie co? Dodałam vloga dzisiaj. <laughs> Wcześniejszego, nie wiecie? I bardzo zauważyłam, że często pojawiają się ludzie u mnie z pytaniem, czy odpowiem na pytania dotyczące YouTube'a ogólnie, zajmowaniem się, nagrywaniem i tak dalej. Jeżeli chodzi też o pieniądze, jeżeli chodzi o jakieś tam, no takie sprawy typowo organizacyjne, finansowe, związane właśnie z nagrywaniem. I pytanie tutaj do Was, czy chcielibyście taki osobny, odrębny filmik, w którym bym powiedziała o tym, jak się zaczęło to wszystko, co trzeba zrobić, żeby zacząć nagrywać, co jest potrzebne i tak dalej. Jak wyglądają dokładnie mniej więcej te zarobki i jak polegają, na czym polegają współprace te pierwsze i te późniejsze. Musicie napisać mi wtedy w komentarzach, jak zobaczę, że będzie zainteresowanie, to ja taki filmik nagram z miłą chęcią. I oczywiście możecie kierować również od razu dokładne pytania, które byście chcieli poznać, na nie odpowiedzi znaczy, bo naprawdę już zauważyłam, że No sporo osób do mnie pisało. Nie myślałam, że to kiedyś kogoś zainteresuje w taki sposób, żeby do mnie pisać. Ale no naprawdę, jeżeli jesteście nawet ciekawi tylko, nie planujecie, wiecie, zostać youtuberem, vlogerem czy czymkolwiek i kimkolwiek, no to spoko, mogę nagrać, tylko dajcie mi znać. Kochani, ostatnio była u mnie Natalia z małą. <laughs> Boże. Dziewczyny się super bawiły, ale oczywiście Lili czasami miała te swoje humorki, ale przeżyłyśmy, fajnie było. I ogólnie to <laughs> dzisiaj rano stwierdziłam, to znaczy już wczoraj to stwierdziłam, że pojadę sobie na miasto, więc podrzuciłam mamie po 12 małą i szybko skoczyłam, poszłam, wiecie co, do lumpeksu. <laughs> Lili bąki mi tu sadzi, nie myślcie, że to ja. Dobra. <laughs> I się patrzy na mnie, czy już słyszałam. Poszłam do lumpeksu, ale powiem, że nic ciekawego nie było. Kupiłam Lili fajny płaszczyk, ale się właśnie już pierze. Płaszczyk wyglądał jak nowy i kupiłam takie krótkie spodenki. A sobie kupiłam taką bluzkę do spania. No i w sumie no nic takiego nie kupiłam. Trochę lipa, ale będę musiała po prostu pójść któregoś dnia w inny dzień. Ale no nie wiem, czy to będzie prędko. Raczej nie, bo chciałam wam jakiś fajny haul zrobić, ale kurde, wiecie co, no tak wyszło. <laughs> Z jakiegoś włosa mam. Teraz właśnie wstawiłam na zupkę, chociaż już jest późno. No i dzisiaj zamulamy, jest piąteczek, piątunio i nic ciekawego dzień nam raczej nie przyniesie już. Być może jutro coś się ogarnie, pójdziemy może na jakiś spacerek. Planuję wziąć Lili na jej rowerek, ale ona tak kurde, powiem wam szczerze, że bardziej się nim bawi w domu niż, wiecie, na dworzu nie chce w ogóle. Ale no trzeba próbować, bo jak nie, to po prostu go się, no nie wiem, sprzeda chyba, no bo po co ma też być, się kurzyć i nie być użytkowany, skoro Lili nie chce.
Ale jestem dobrej myśli. No spróbuję jeszcze tak, popróbuję przez miesiąc, zobaczę, czy ją coś zaciekawi on, czy nie. Będę musiała tutaj hulajnogę jej ogarnąć, bo zawsze tutaj dzieciaki jeżdżą na hulajnogach i ona właśnie podoba jej się ta hulajnoga. Zawsze się patrzy na te dzieciaki, więc myślę, że taka malutka to będzie to. <laughs> Lilunia, co ty masz? Co to? <laughs> Liluś, co ty zrobiłaś? Czemu się wysmarowałaś cudokremem? Wiesz, że tak nie wolno. Idź się w lusterku, zobacz, jak wyglądasz. Pomysły dzieci mnie naprawdę zadziwiają. A co ty robisz?
Nie ma.
Nie ma. Wypiłaś?
O? Nie ma.
Nie ma. Co to za minki?
Nie ma.
No i co mamy zrobić z tym faktem, że nie ma? A pokaż, jak potwór robi. Jak robi potwór? Nie? Właśnie idziemy z Lilunią na plac zabaw. Tak? <laughs> No.
Mama.
Co? Na ślizgawkę chcesz? Idziemy? I do góry. <laughs> Nie, Liluś.
Nie.
No, wdrapuj się. No idź na ślizgawkę, chodź, idziemy tutaj. Tutaj. Niuniu. Bam! Bam! Krasnoludek. Buju.
Mama też jest dzieckiem i się buja na bujawce. <laughs> Ledwo tyłek mieszczę. <laughs> Kochani, słuchajcie, niedawno wróciliśmy z dworu, a że dzisiaj wstaliśmy w ogóle o 5, bo Lili zasnęła o 19:30 i spała całą noc. To ja byłam święcie przekonana, że już jest godzina 14, no i mówię, dobra, wracam do domu, robię obiad. I dzisiaj na obiad serwuję kopytkę z mięsem wieprzowym i z sosem pomidorowym. Ale słuchajcie, no, a jest godzina 11. Ja o 11 będę jadła obiad, super, fantastycznie. Coś mi się pokićkało. Okej, podejście 1 300 900 tysięcy razy. <laughs> Dlatego, że wszystko mi dziś przeszkadza. Słuchajcie, przychodzę do Was tak jak najszybciej pogadać, wyjaśnić Wam, co się dzieje, dlaczego tak nagrywam rzadko, w ogóle, że się mało udzielam. Już Wam staram się wszystko skrócić i powiedzieć tak, żebyście zrozumieli od razu. Przechodzę jakiś dziwny okres, już bardzo długi czas, ale bywa tak, że się polepsza, potem znowu pogarsza i teraz znowu niestety jest taki czas, że Lilunia, wyciągnij to z buźki. Że no niestety wszystko jest do bani. Jak już myślę, że będzie lepiej, to <laughs> się zaczyna robić gorzej. Jak myślę, że już jest tak źle, że być gorzej nie może, to się okazuje, że może. <laughs> Dobra. Także jest masakra. Nie wiem, tak naprawdę, wiecie, nie dzieje się nic tak konkretnego, ale po prostu wszystkie czynniki, które mnie otaczają, do tego właśnie zmierzają, że coś się dzieje takiego do kitu. Ja jeszcze teraz dodatkowo mam okres, więc jestem człowiek chodzący emocje. Normalnie jestem jak tykająca bomba, że aż sama nie wiem, kiedy wybuchnę. No i problem w tym, że straciłam taką wenę, a wszystko mnie irytuje i wiem, że właśnie nic przed wami się nie da ukryć. Zauważacie najmniejsze szczegóły, więc też nie mam zamiaru wam mówić, że jest wszystko super, a tak naprawdę, wiecie, jakoś tam coś przeżywam wewnętrznie. I co chciałam powiedzieć? No i nie chcę, żebyście myśleli, że was zaniedbuję, że tak nie chcę mi się już nagrywać tych filmików, bo chce mi się i nie chcę, ale to jest spowodowane właśnie tym wszystkim, co się wokół dzieje. Lilunia, maluj tutaj, tak? Pokoloruj kolorowankę, tak? No i lipa. Teraz jestem pod znakiem zapytania, bo jutro z rana, to znaczy teraz dzisiaj wyjedzie Krzysiek w Holandii I ma przyjechać do Polski, ale się pokłóciliśmy. <laughs> Naprawdę wszystko się dzieje tak, jak być nie powinno. I pożaliliśmy się, jak to w związku bywa. I teraz nie wiem, co się dzieje. <laughs> Nie jestem na bieżąco, ale wszystko pewnie będzie już później ok. Ja teraz mam zamiar zrobić obiad, ale na nic nie mam ochoty, no ale wiadomo, trzeba jeść. Plus ma jeszcze przyjść przesyłka, ale to pokażę Wam, co przyjdzie w przesyłce, bo sama jestem ciekawa tego, jak to tam będzie się prezentować. No. Także chciałam Wam tak szybko mniej więcej powiedzieć, o co chodzi i każdy z nas przechodzi w życiu jakieś takie słabsze momenty, nawet jeżeli nic się nie dzieje właśnie takiego, wiecie, konkretnego, ale nie wiem, taki czas. Nie wiem, czy to też, wiecie, przez tego wirusa wszystko tak się posypało, bo zostaliśmy jednak w jakiś sposób odcięci, ograniczeni i tak dalej. Człowiek już wariuje w tym domu, ja już naprawdę pragnę iść do pracy. Też, żeby się zająć czymś innym, a nie tylko siedzieć w domu i zajmować się tymi rzeczami, które się robi w domu i przy dziecku. Ale no to jeszcze troszkę czasu. No w każdym razie chciałam Wam to przekazać i mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj ponagrywam jakieś spoko rzeczy. Chcesz się przywitać? Daj buźki. <laughs> Lili się posmarowała kredkami, także trzeba jej buzię umyć. <laughs> Okej, czy powie mi ktoś, jak mam się nie denerwować, skoro chciałam wyjść z Lili na spacer po drzemce, a tu tak nawala deszcz. <sighs> Słuchajcie, wracając do tego, że wszystko się ostatnio nie układa, to jeszcze na dziś chciałam Wam pokazać przesyłkę, która miała dziś przyjść, ale oczywiście, jak to z firmą DHL bywa, same problemy. Jest piątek, czyli ktoś chce szybciej skończyć i oczywiście co? Pisze do mnie SMS, że była próba doręczenia, oczywiście nie ma numeru do kuriera, żeby się skontaktować i że przesyłkę mogę sobie odebrać w ogrodach, więc skoro mógł przesyłkę zostawić w ogrodach, to czemu nie spróbował rzeczywiście do mnie przyjść i zostawić tej przesyłki i mieć święty spokój. Ja po prostu nienawidzę tej firmy, jak coś przez nią idzie, to aż mną, naprawdę nie pytajcie, co się ze mną dzieje, bo wiem, że to problemy. Tym bardziej właśnie już nie pierwszy raz przesyłka ma przyjść w piątek. Ja już na tej infolinii to pewnie ludzie to mnie nienawidzą, bo już dzwoniłam tyle razy, ale teraz powiedziałam nie, w dupie, przyjedzie tylko kurier, to zobaczy. Ja już normalnie nie mam cierpliwości do tych rzeczy właśnie i to zawsze tylko z tą firmą, zawsze, jak nie jakieś głupie cło do opłacenia, bo paczka, wiecie, z zagranicy, no przeboje totalne.
Powiedzcie, że to nie tylko ja. Jestem już tak wkurzona, że cieszę się tylko, że Lili zasnęła. Zaraz będę chciała robić obiad, ale to dopiero jak wstanie, bo będę musiała, wiecie, <laughs> kotlety tłuc. Więc super, super. Dobra, ja już jestem dosyć krótko po obiedzie. Miałam wam nagrać, jak gotuję, ale po prostu to był hit, bo musiałam iść do małej do pokoju ubijać kotlety schabowe, bo śpi. I śpi i końca nie ma, a niedługo mają przyjść do mnie dziewczyny ze studiów. I jedna z nich ma wziąć córeczkę, więc Lili się będzie mogła pobawić. A ja się ogólnie czuję do kitu, brzuch mnie mega boli i jestem ciągle wkurzona na tego kuriera, więc nie wiem, co mam ze sobą zrobić. No więc kochani, stwierdziłam, że skoro już się u mnie troszkę poprawiło, to <laughs> nagram zakończenie vloga i zacznę nagrywać kolejnego, a w następnym vlogu pokażę Wam, jak wygląda teraz mój pokój, w którym mieszkałam u rodziców, bo ktoś mnie zapytał, bo był ciekawy, więc Wam pokażę, więc czekajcie. Ogólnie troszkę humor nieco lepszy. Krzysiek przyjechał, to też trochę sytuacja się, wiecie, wyprostowała. No ale jest jak jest, jeszcze potrzeba, myślę, czasu, żeby trochę wszystko się, wiecie, jakoś tam polepszało, bo nie wiem, czy to po prostu ja jestem jakoś wewnętrznie rozdarta, <laughs> nawet nie wiem z jakich przyczyn, czy po prostu tak to jest. Dzisiaj nawet przyszłam z Lili do moich rodziców, bo Krzysiek już pojechał, to Lili znowu jest na nie i dzisiaj moja mama zauważyła na to właśnie, że ona potrafi być taka nieznośna, powiedzmy, że wszystko mówi, chodź zjedz coś, nie, chodź coś tam, nie, wszystko nie, nie, nie.
Także współczuję osobom, przed którymi jest bunt dwulatka, powiedzmy, bo to nic fajnego, ale no cóż, każdy musi to przejść. Chociaż może mi się wydaje, że może niektóre dzieci jakoś to łagodniej przechodzą, nie wiem. A dajcie znać, jeżeli macie jakieś doświadczenie z tym związane, bo chętnie posłucham. Dobra, więc myślę, że zobaczymy się w kolejnych filmikach i no, czekajcie z niecierpliwością. Postaram się teraz nagrywać częściej i nieco weselej. Postaram się trochę życia w sobie wskrzesić, dlatego że teraz pogoda będzie też ładniejsza, może będzie też lepszy humorek, wiecie, o co chodzi. <laughs> Także do zobaczenia.